Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na filmik, na który sporo Was czekało, bo dostawałam już wiele, wiele wiadomości, żebym nagrała właśnie taki oto filmik. Mam dzisiaj dla Was moją toaletkę. W kolei Wam ją pokażę. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapki w górę, subskrybujcie na dole ten czerwony przycisk, jeśli jeszcze tego nie robicie lub jeśli jesteście tutaj nowi. No i co? Myślę, że możemy przejść do mojej toaletki, która znajduje się zaraz obok, bo ja nie mam zbyt dużego pokoju. A jeśli chcielibyście room tour, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, a ja pomyślę nad takim filmikiem. Moja toaletka prezentuje się w całości w ten oto sposób. Pokazuję ją Wam po prostu, jak ona wygląda w całości. Z takich głównych rzeczy to mam tutaj krzesło, które jest z Ikei i mam na nie pełno moich włosów, ale nieważne. I tego się powinno nie odmieniać, więc krzesło jest z Ikea. Ok, więc zaczniemy od tej strony. Mam tutaj taki rowerek z taką świeczką. Dostałam go kiedyś bodajże od mojej babci. No i ja go nie zapalam, po prostu to sobie tak stoi dla ozdoby. Następnie mam tutaj pierwszą taką doniczkę, która jest z Ikea. No i mam tutaj Tangle Teezer, szczotkę moją. Następnie mam kartę do mojej szkoły. I reszta rzeczy to są właśnie takie gumki, jakieś takie bransoletki. Tutaj są kolczyki, jakieś czokery, które kiedyś nosiłam. Naprawdę różne rzeczy. Tutaj na przykład jeszcze jest bransoletka, jak kiedyś byłam w Krakowie na wycieczce w 5 klasie, więc naprawdę to jest ze mną bardzo, bardzo długo i tak sobie tutaj to trzymam. Dalej mam tutaj taką świeczkę, która pochodzi z Auchan, ale również jej nigdy nie zapaliłam. Ona pachnie takimi owocami leśnymi. Tutaj z tyłu mam również taką świeczkę, która również jest dla ozdoby, tak po prostu sobie stoi. Nigdy jej nie zapaliłam, ona w sumie nie ma żadnego zapachu, po prostu tak sobie stoi. No i tutaj mam jeszcze mój kominek, który ma jeszcze pozostałości po wosku. A to dlatego, że po prostu nie mogę tego domyć, ale ten kominek jest z Auchan również i naprawdę jest fajny, mimo to, że mi się tutaj przypalił trochę, nie wiem dlaczego. I teraz czas na tą szufladę.
I pierwszą rzeczą, która się tutaj znajduje, jest to taki peeling do włosów, który ma mega maciupkie drobinki, ale strasznie ładnie pachnie mango. I jest on z Natura Siberica. I dalej mam tutaj różne balsamy. I ja powiem Wam szczerze, że nie mam tylu balsamów, ile różne youtuberki, naprawdę. Ja nie kolekcjonuję tego, mam tylko takich kilka, takich podstawowych, które czasami sobie użyję. I tak, mam tutaj balsam Nivea, watermelon, tutaj są dwa takie kokosowe, moje dwa ulubione karmeksy, granat i brzoskwinia. Następnie mam tutaj z Isany wiśniowy i trzy fanty, winogrono, cytryna i pomarańcza. Naprawdę są super. Mi nie potrzeba naprawdę wielu balsamów. Tutaj mam jednego EOS-a, którego już mam z, nie wiem, z 2 lata. I jest on truskawkowy. Tu mam taką karteczkę z takimi potrzebnymi informacjami. Tutaj takie jajeczko z Biedronki, które kiedyś kupiłam, ale nie używam już ich tak naprawdę. No i tutaj taka babeczka, która już w sumie jest brudna od kosmetyków. Też ją kiedyś kupiłam w jakiejś drogerii. Tak naprawdę na tyle z tej szuflady. Następnie mam tutaj kolejną taką doniczkę, tym razem jest plastikowa, nie metalowa. No i znajdują się tutaj takie rzeczy jak na przykład taka mgiełka z Eveline. Taka ona jest rozświetlająca, bardzo spoko. Następnie tutaj mam resztkę mojego perfumu, praktycznie już go nie ma. Tutaj mam taką mgiełkę i tutaj jeszcze znajduje się coś takiego a la makaronik, takie pudełeczko, no bo nie wiem, gdzie mam je włożyć, dlatego tutaj sobie siedzi. Zaraz za tym stoi moja ramka, po prostu ją uwielbiam naprawdę. Jest to ramka z moim biletem na koncert Eda Sheerana, na którym byłam w 2019 roku i którego nigdy nie zapomnę. I naprawdę sobie tak stoi tutaj taka moja pamiątka. Dalej tutaj stoi sobie taki perfum z Calvina Kleina i taki z Jodejma. Przechodzimy do kolejnej części toaletki i mam tutaj takie małe sztuczne łzy. Kiedyś były mi potrzebne do oczu. Tutaj kolejna doniczka, w której są wszystkie moje pędzle. Ja się nie maluję jakoś tak zbytnio, ale no takie podstawowe pędzle posiadam, mam i są trochę brudne, ale nie zwracajcie na to uwagi. Ten jeden jest z jakiejś chińskiej stronki, a reszta jest z Allegro. No i tutaj mam jeszcze takie osłonki na pędzle, również są z Allegro. I mam tutaj również schowaną moją kartę, taką holograficzną do Bershki. Dalej mam takie trzy kaktusy, które są z Ikea, one były takie w zestawie. No i takie lusterko, które Z jednej strony jest takie zwykłe, a z drugiej jest powiększające. No i w sumie to tutaj z tej strony na tyle. Tutaj z tyłu mam Trickbactic, był mi kiedyś potrzebny na przekucie w uszach. Następnie mam tutaj dwa antyperspiranty i z tyłu jest jeszcze taki mini lizak. Także to na tyle. I została nam ta szuflada, w której znajdują się praktycznie same takie pomadki, konturówki do ust i no mam trochę tutaj taki harmider i nie wiadomo co gdzie jest, ale zaraz Wam wszystko pokażę mniej więcej. Tutaj mam dwa woski i ta szuflada przecudownie pachnie taką wiśnią, a to dlatego, że mam tutaj dwa woski z Yankee Candle. Tutaj jest Mango Peach Salsa i tutaj mam Black Cherry. Ten jest naprawdę przecudowny. I tutaj mam jeszcze jakieś takie pozostałości po innych takich woskach. No wiecie jak to jest. I tutaj mam różne, przeróżne konturówki. Tutaj mam taką czerwoną z Miss Sporty, kolejne z kalendarzy adwentowych, kolejne i kolejne. I tutaj mam taką z Lovely, jedna z moich ulubionych. Tutaj na przykład mam Kylie Lipsa, a to jest naprawdę moja ukochana pomadka z Miss Sporty, polecam wam każdemu, już mam na wykończeniu. Tutaj mam z Golden Rose taką jedną pomadkę. Tu jest taki błyszczyk. Tu mam na przykład z Wibo taka metaliczna, Spicy. Tutaj są dwie takie Million Dollar Lips z Wibo. Więc tak naprawdę to na tyle. Tak się prezentuje cała główna część. Jeszcze raz Wam pokazuję. Teraz przechodzimy do tej szuflady. I nie przeraźcie się proszę, jaki mam tutaj trochę bałagan, ale jakby no nie umiem uporządkować tych wszystkich moich kosmetyków i już trochę nie mam na nie miejsca, ale może w przyszłości dokupię sobie jakąś szafkę, więc zaczniemy sobie może od tej tutaj strony. Więc tak, lecimy po kolei. Mam tutaj taką oto sól do kąpieli. Następnie mam tutaj maseczki wszelakie, to są akurat z Be Beauty, chyba z Biedronki, Peel Off. Tutaj mam kolejną jakąś taką z Bielendy złotą. Tutaj taka otwarta już, nie wiem czemu ją otworzyłam, ale takie różne tutaj z Ziai. Następnie mam tutaj taki krem na dzień.
Tutaj na przykład jest bardzo fajny krem do rąk. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że ja kremów do rąk i takich różnych wszelakich kremów nie używam na co dzień, po prostu nie potrzebuję, nigdy nie potrzebowałam. No, ale po prostu Wam pokazuję. Mamy tutaj taki shower gel. Te rzeczy są w sumie z kalendarza adwentowego. Tu mam jakiś taki szampon, nigdy tego nie przetestowałam. Body lotion. Tu mamy taki ręcznik, który wrzucamy do wody i on robi się taki większy. Przepraszam za bałagan, ale mam trochę bałaganu w środku przez te wszystkie kosmetyki. Tutaj mamy taki body butter, masło do ciała. Jeszcze jest coś takiego, jeszcze face wash. Następnie znowu shower gel, kolejny jakiś taki body scrub. Przechodząc tam dalej mam moje okulary. Takie okulary, no takie. A drugie to są moje ukochane okulary, najulubieńsze. Mam już je dwie pary, bo pierwsze zgubiłam i są to dosłownie takie same. Kiedyś Wam o tym mówiłam. No i to są moje ulubione okulary. Dalej mam jeszcze coś takiego, jest to jakaś taka maść na jęczmień i takie rzeczy na oku. Następnie dalej mam płyn micelarny, już końcówka, kolejny dezodorant. Ok, i przechodzimy do drugiej części. Tutaj już się znacznie sporo więcej dzieje. Mam tutaj wszystkie moje kosmetyki, prawie wszystkie, bo reszta jest tutaj z boku. I tak, mam tutaj podkład z Eveline, kolejny podkład z Fit Me, taka, no to jest ten taki utwardzacz, no wiecie, o co chodzi, taki transparentny tusz, rozświetlacz Silver Lovely, kolejny podkład z Eveline. I tutaj mam bazę z Wibo Unicorn Tears. Tak, mam tutaj korektor Jumbo Liquid Camouflage z Lovely, mój ukochany. Tutaj mam tutaj mój jeden z pierwszych eyelinerów, on jest z Essence, wodoodporny. Dalej mam tutaj rozświetlacz z Catrice w sztyfcie. Następnie mam tutaj eyeliner taki, on jest w sumie nie wiem, chyba z Lovely, ale mi się zdarł napis. Tutaj kredka taka czarna, rozświetlacz w płynie. Następnie mam tutaj Banana Loose Powder, czyli z Wibo puder, bardzo fajny, polecam. Następnie mam tutaj rozświetlacz, mój ukochany rozświetlacz z Lovely, on daje najlepszy błysk. Dalej mam tutaj taki jakby zestaw róż i rozświetlacz z Miss Sporty.
Następnie mam tutaj jeden taki puder, jaki puder? Mam tutaj taki jeden bronzer i jak zwykle mi się podkład powylewał. Drugi taki sam bronzer. Dalej mam tutaj taką jedną z moich pierwszych paletek właśnie do brwi. Tutaj eyeliner w żelu, pędzelek do niego. Tutaj taki sztyft z korektorem i bronzerem. Kolejny korektor Jumbo, puder, tutaj kolejny rozświetlacz. Tutaj mam pomadę z Wibo do brwi i rozświetlacz z Wibo. Taki puder, mój pierwszy puder w życiu, naprawdę. I tutaj mam taką paletkę z różnymi takimi cieniami. Ona jest taka, no po prostu dostałam ją no, na początku, no ale po prostu dostałam jako taką pierwszą paletę. No ona jest takimi słabszymi cieniami, no ale ją mam. I to tyle z tej oto przegródki. Teraz przechodzimy do ostatniej. I tutaj mam na przykład takie pudełko puste po tej bazie Unicorn Tears. Mam tutaj tusz do rzęs, który podkradłam mojej mamie. Jest to False Lash Effect z Max Factora. Tutaj mam takie paletki z Max & More z kalendarza adwentowego. Tutaj podwójne cienie z Viva, z kolekcji Viva a Viva. Mam kredka jedna do brwi, zalotka Rossmann, kolejne jakieś takie do brwi, paleta cieni z Lovely Choco Bones. Ogólnie ja lubię te z Lovely paletki. Tutaj mam taką kolejną paletę. Tusz do rzęs jeden, tusz do rzęs drugi, tusz do rzęs Evel, nie, z Vibo on jest, i ja go bardzo, bardzo uwielbiam również. On daje mega, mega fajny efekt, jest to tusz burleska, tak to się chyba nazywa. Tutaj paleta z Lovely, jedna z moich pierwszych. Dalej mam tutaj z Max & More taki eyeshadow primer, czyli no baza pod cienie, o tak. Tutaj paletkę kolejną z Lovely Sorbet. Tutaj mam paletę, którą dostałam na święta. Jest to paleta z Makeup Revolution. Paletę z, no to jest ta Peach Palette, paletka brzoskwiniowa. Kolejna taka mini paletka. Tu już w ogóle jest moja pierwsza paletka z Eveline. Rówka do kredek, suchy szampon i moje oto kolczyki, których w ogóle nie noszę.
Tak więc to by było na tyle w tym filmiku. Pokazałam Wam moją całą toaletkę, czyli część mojego pokoju. Jeśli chcielibyście room tour, to dajcie znać w komentarzu. I jeśli mielibyście jakieś pomysły na inne filmy lub bardzo chcielibyście jakiś filmik zobaczyć, to teraz możecie mi pisać na dole w komentarzu. Ja postaram się zrealizować każdy wasz pomysł, ponieważ teraz siedzimy w domu, Więc mam znacznie dużo więcej czasu, żeby te filmiki nagrywać i mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że miło Wam się go oglądało i widzimy się w kolejnym filmiku. Zostawcie koniecznie łapki w górę, subskrypcję na dole i do zobaczenia, buziaki i pa pa!